Na zadupiu wciąż jestem. Ma wiocha bez udziału wśród roszad na stołkach. Czynny żal? To nie dla mnie, wszak kocham Tuska i Bodnara i Bolka. Już zazdrosna jest któraś panna? Niepotrzebne złe twarzy kolorki. Kocham także lejdy w sutannach, mecenaski, prokuratorki, super babki, pełne polotu. Z nimi uciech czeka mnie krocie. A z tą lejdy od pierdla żem gotów bez trzymanki pójść w dożywocie. Już serducho mocno mi gra. Stoją mamrot, kiełbasa, omasta. Wspólna cela. Ona i ja. Lecą wióry. Taki mam warsztat.